Coś się stało?
Pożar albo wypadek.
Co?
Coś się stało.
Oni się tu będą zbierać? Ale kurwa wy!
Jeszcze cicho, bo to pójdzie na YouTube'a.
Gaśnie, gaśnie.
Na razie nikogo nie ma.
Co?
Na razie nikogo nie ma, już trzecia syrena. X D.
Może pan...
O, jedzie.
Nie. No, podjechał, patrz.
No.
Podjechał już.
No. Ale jedno.
Patrz, pies.
Nieważne. Jedzie. Tak. Je... O, dwóch jedzie.
Ten nie, ja tego znam.
Ja też obydwóch znam. O, ja trzech znam.
Będą wyjeżdżać strażą?
No oczywiście, tylko zobaczymy jaką.
Chodźcie tu! Chodźcie tu!
Dobra, cicho, cicho.
<laughs> To tak myję puli.
No to tak będzie teraz cały czas. Tylko że jest tylko o, jedzie czwarty. Nie myślę, ja tak? Nie. Tak, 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 czwarty.
Się
O, patrz, dwa jadą. Uhuhu.
To coś do grubego.
Skrzyżowanie, wypadek.
Kaj skrzyżowanie.
Trzeba.
Cześć.
Jakiś wypadek chyba. Jak ja tam dobrze słyszałem.
No to nie prawda.
Skrzyżowanie.
Ty rzucasz swoje filmiki na...
No?
Na boś mnie nagrał.
Tak?
Jeszcze zbliżenie na mnie dołeś.
Jak to?
Koszulka, y, bluza odblaskowo.
Tak?
Patrz, zamykają tą jedną.
To a no to, no to, no to, to.
To je mała pojedzie.
Ty, to jest... Ej, to będzie tak wyglądać, jak to będzie ten sam film, co o, ostatnio. Bo to tak samo było ostatnio.
Co?
Tak samo było ostatnio, że otwierają dwie, zamykają dwie i dwie.
Syreny. Cztery.
Patrz, jak to się tam kręci.
Syreny nie zaświeca?
Potem będą.
Więc robię echo. Tak, jak jakiś jeszcze był.
No bo jeszcze będą podjeżdżać.
Fale namalowane. O, ten jest szóstok.
A to ten to, on też jest ministrantem, prawda?
No. No dawaj, jedziemy z nimi. <laughs>
A ja. Ja fajnie. Ała, ręka mnie boli.
Ja bym się cieszył.
Pa, kolejna straż wyje w Gardawicach albo gdzieś, słyszysz?
Ja nie słyszę.
Ja słyszę.
A to może gdzieś w Gardawicach jest skrzyżowanie.
No, ja słyszę. Chyba. A auto? Nie wiem. Nie. Nie, coś innego wyje. Gardawice. Ta. Jak te auto pojedzie, jak oni pojadą, to będę słyszał bardziej, ale to teraz co? A to mało ich jest nawet do takiego, ale słyszysz jak... Ej, to gdzieś tu na skrzyżowaniu, bo ja słyszałem, że skrzyżowanie jakieś.
Nie przy radyjku.
Może tu będzie wypadek, a było tam coś?
Nie.
Nie wiem, gdzie tam jakieś, jakieś energetyczne chyba.
Nie, to energetyczne. Syrena. <laughs> Ja pierdzielę, czy nie wybawię.
Ej, czekaj, gdzie...
Jadą na Gardawice.